Witamy w programie, w cotygodniowym programie Lubię To i zapraszamy do mediów społecznościowych. Przed nami szkolni nawijacze i tutaj pojawił się wpis o dramatycznym meczu i o tragicznej grze, więc zawodnicy tej drużyny sami są świadomi, jak słabo zagrali.
Tak, mecz oczywiście wpis dotyczy meczu z Pastuchami. Po dramatycznym meczu i tragicznej grze na farcie wygraliśmy 6-4. No i wpis też teraz czekamy na mecz z La Furią Roja. My też czekamy.
Nie obraziłbym się, jakbyśmy też na farcie wygrali.
Tak, na farcie wygrali. Natomiast no, czekamy też również, bo to
Zniecierpliwieni musimy powiedzieć.
sprawdzić się z taką drużyną to czysta przyjemność, no i ciekawi jesteśmy.
To będzie sama czysta przyjemność. Tak. Nie wiem, czy jeden autobus wystarczy w naszej <laughs> drużynie do zaparkowania w polu karnym.
No, zobaczymy. Na pewno podchodzimy z nieco, podkreślam, większym spokojem niż jakbyśmy grali z nawijaczami na początku sezonu, kiedy to wygrywali wszystkie mecze z dwucyfrówkami praktycznie, tak więc no tak.
No ja myślę, że szkolni nawijacze są jednak w kryzysie.
Myślę, że mogą się niepokoić poważnie.
Dokładnie.
Mam nadzieję, że ze stresem podejdą do następnego spotkania i on trochę im zwiąże nogi.
Tak. Może Sumka też nie będzie, więc zobaczymy, jak to już będzie, którego w ostatnim meczu właśnie nie było. Wędrujemy do Si Krakow.
Tak, i tutaj wpis odnośnie meczu AFC Canarinhos. Obie drużyny po meczu
To już przed meczem wiedzieliśmy, że tu będą iskry leciały.
może być sieczka i rzeczywiście się okazuje, że była, bo obie drużyny miały też w przeszłości spotkania, w których właśnie było twardo i dużo, dużo fauli.
Tak, tak.
No i tutaj rzeczywiście wpis to podkreśla, to była istna wojna, ale niestety złego słowa znaczeniu, masa fauli, żółte kartki i kontrowersyjne decyzje sędziego. No ale też podkreślenie, że konsekwencją i grą zespołową pokazaliśmy, że mecze zgramy swoje i La Furia Roja to był chwilowy dołek i dziś wygrała, czyli dziś, czyli tamtego dnia wygrała drużyna piłkarsko lepsza w przeciągu całego spotkania. Zwycięstwo ostatecznie jedną bramką.
Myślę, że remis byłby bardziej sprawiedliwy.
No, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia i pewnie si Krakow tak patrzy ze swojego. Wiemy, że zawsze to patrzy się na to, że my mieliśmy dużo sytuacji, a nie patrzy się na to, że na przykład sytuację miał rywal. Wiem to też po sobie, bo tak czasami też patrzę, że czasami brakuje takiego chłodnego spojrzenia. No tutaj remis myślę, że też nie byłby sprawiedliwy, natomiast no, przede wszystkim właśnie ta podkreślenie tej walki, wojny, tak i dużo twardej gry.
Tak, jesteśmy na fanpage'u AP Sportivo i tu takie smaczki transferowe, można powiedzieć.
Tak, smaczki transferowe, przede wszystkim to, że dwóch zawodników odchodzi, dwóch zawodników ważnych, Bartek Młynarczyk i Mateusz Krzyski. Jak gościliśmy w studiu Grzegorza Szelonga, no to mówiliśmy, że Mateusz walczy o króla asyst, prawda? No to nie powalczy, bo już w tym sezonie go nie zobaczymy. Obaj się wyprowadzają z Krakowa. Mateusz ma być dostępny rocznie, natomiast też Jest zaznaczenie, że już sieć skautów AP Sportivo działa i można się spodziewać nowych twarzy.
Wędrujemy do Mazatak też.
No tutaj po ważnym meczu z Piratami można powiedzieć, że w nawiązaniu do nazwy drużyny przeciwnej wpis o tym, że marzenia o mistrzostwie zatonęły, a wszystko za sprawą Piratów z Karaibów. Masowych trzeba pochwalić za próbę niesamowitego comebacku, niestety bez happy endu ostatecznie tak, rzeczywiście 4 gole z rzędu w końcówce, ale porażka 6-7. No i rzeczywiście no, marzenia o awansie odpływają.
Jesteśmy też u Sęków.
Tak, Sęków. Tutaj mecz z Niemalipy zakończył się remisem. Dzisiaj podział punktów po zaciętym i trzymającym napięciu meczu. Walczyliśmy jak mogliśmy, a niestety niewiele wpadło. Zremisowaliśmy z Niemalipy 1-1. A co ciekawe, no taktykę na ten mecz ustalał selekcjoner reprezentacji Polski Adam Nawałka, bo widzieliśmy zdjęcie wcześniej graczy Sęków właśnie w towarzystwie Adama Nawałki. No mamy nadzieję, że w przyszłym tygodniu Adam Nawałka jednak skuteczniejszą taktykę na Niemców wybierze.
Ale może to właśnie Paweł Dybczak ustalał taktykę w ramach rewanżu na przykład. Na mecz Polski.
No to wtedy myślę, że szanse na zwycięstwo mamy w eliminacjach większe.
No. No, więc różnie może być.
Także zobaczymy, jak się zakończy mecz reprezentacji Polski.
No i pytanie, czy pan Adam Nawałka również w kolejnych meczach będzie brał udział.
No zastanawiam się, czy byłoby to korzystne dla Sęków, tak?
No.
Bo jednak nie wygrali tego spotkania, więc może lepiej niech tam Łukasz Sęk niech wymyśla taktykę dla swojej drużyny.
A no właśnie, no. To może lepiej nie. Tak, chyba masz rację. Nie, no mówiliśmy o skautach przy AP Sportivo, skautów również.
No dostanie się skautom Rzymły za ten tydzień, bo tutaj wpis, że skauci będą mieli obciętą premię.
No właśnie. Jedni uruchamiają, a
Z raportów wynikało, że wiem, te słynne zeszyty, notatki, tam pewnie też było rozdania wpisane, a tutaj okazuje się, że kłopoty mogły być z Desperados, bo z raportów wynikało, że Desperados to drużyna dość chaotyczna, a tymczasem okazuje się, że to był najlepiej zorganizowany przeciwnik Rzymły w tym sezonie, więc słowa uznania dla organizacji Nuevos, no ale ta organizacja nie pomogła jednak w zdobyciu punktów i Rzymła ostatecznie wygrała też dość wysoko.
drudzy narzekają na nich. A właśnie, pan Ariela Giga. Dokładnie. No.
Zresztą jak każdy mecz w tym sezonie praktycznie, no to oprócz chyba Asocjatu tam była jedna bramka, a potem to chyba wszystkie te zwycięstwa dość wysokie.
Zgadza się. Dość wysoko, tak, tak. Nie, sporo ciekawego w tym tygodniu.
Tak, sporo ciekawego, sporo się działo.
Tak, mamy nadzieję, że
Kilka ciekawych informacji, ciekawych wpisów.
mamy nadzieję, że potwierdzi się to również za tydzień. Do zobaczenia.